W związku z tym, że czas nas nagli, proponujemy przenieść pytania do kuluarów bądź na webinar, który już niedługo. Dziękujemy jeszcze raz i przechodzimy do kolejnej prezentacji. Zapraszam pana Huberta Kabulskiego, zastępcę kierownika działu relacji z klientami. Przepraszam, Hubercie, który zaprezentuje Państwu temat platformy G S A i podsumuje jej rozwój. Dziękuję.
Dzień dobry, dzień dobry Państwu, witam bardzo serdecznie. Nie pierwszy raz już na tej scenie, tak naprawdę większość, znaczy część z Państwa na pewno, na pewno mnie kojarzy. Nawiążę jednak do, do prezentacji tutaj Michała, który przed chwilką mówił o systemie wymiany informacji. My w dziale relacji z klientami zajmujemy się dla Państwa dwoma systemami. Ja dzisiaj szerzej opowiem troszeczkę o platformie G S A, natomiast system wymiany informacji, czyli to podstawowe narzędzie dla naszych klientów i uruchomiona funkcjonalność, o której Michał mówił, czyli zabezpieczenia finansowe, są dostępne dla Państwa tak naprawdę od wczoraj. Macie je dostępne w menu wszyscy, którzy mają uprawnienia do wnioskowania o przydziały przepustowości. Tak? Także ci Państwo, którzy mają takie uprawnienia, tak, to są uprawnienia rozszerzone, tak, wynik-, wymagające właśnie, tak jak powiedziałem, pełnomocnictw. Macie Państwo dodatkową zakładkę, tam możecie, możecie zaglądać. Więcej informacji dowiecie się, tak jak Michał wskazał, na webinarze, który odbędzie się czternastego października. Dobrze, Szanowni Państwo, ja postaram się bardzo krótko. Opowiem o tym, co się wydarzyło, jeśli chodzi o platformę G S A. Tak, tytułem wprowadzenia jest to jedna z trzech europejskich platform, która służy do rezerwacji przepustowości. W całości tak naprawdę powstała w dwa tysiące czternastym roku, jest rozwijana przez, przez nas, przez GAZ-SYSTEM. Jest to autorskie, autorskie rozwiązanie. Miło mi jest Państwu powiedzieć, że mamy trzech nowych w roku dwa tysiące dwudziestym piątym. Dołączyło do nas trzech nowych operatorów. Jest to operator Gascade, operator, operator N E L, to są operatorzy niemieccy, i dołączył do nas również Conexus, o którym mieliśmy tutaj możliwość usłyszenia, usłyszenia w prezentacji prezentowanej przez Amber Grid, przez Deimante, gdzie na punkcie Kiemenaj, właśnie to jest pierwszy punkt, który leży tak naprawdę poza granicami naszego kraju, poza Polską, który jest oferowany na platformie G S A.
Ponieważ jesteśmy otwarci i wsłuchujemy się w głos naszych klientów, jesteśmy otwarci na różnego rodzaju rozwiązania, które, które dla naszych klientów możemy zrealizować. Dlatego z uwagi na to, że naszymi klientami są chociażby Niemcy, niemieccy operatorzy, wdrożyliśmy nowe rodzaje przepustowości, uruchomiliśmy dla nich również możliwość alokacji przepustowości na punktach wewnętrznych i magazynach. Wymogiem również było uruchomienie procedury F C F S dla rynku pierwotnego, czyli First Come, First Served. Mieliśmy go do tej pory tylko i wyłącznie dla rynku, dla rynku, dla transakcji rynku wtórnego. W tej chwili już jest dostępny również dla, dla rynku pierwotnego. Oczywiście w ramach G S A oferujemy pełną integrację z systemami backendowymi naszych, naszych klientów, czyli za pomocą komunikacji E D G A S wymieniamy się komunikatami o wygranych aukcjach, o, o ofertach przepustowości, także to już jest system w pełni, w pełni automatyczny. Drodzy Państwo, pewnie Państwo również wiecie, w tym roku, w tym roku w ubiegłym, w ubiegłym roku, tutaj poprawia mnie koleżanka, nastąpiła nowelizacja rozporządzenia REMIT. My, jeśli chodzi o platformę G S A, również dostosowaliśmy się do tych zmian. Wszyscy nasi klienci i klienci naszych klientów, czyli tak naprawdę shiperzy, mają możliwość, mają możliwość podglądu transakcji, które, które zostały dokonane na, na platformie, czyli podglądu swoich aukcji, podglądu raportów, które zostały wysłane w imieniu operatorów do, do A C E R, tak? Jak również nasi klienci, którzy zrealizowali transakcję rynku wtórnego, mają dostęp do pełnej repozytorium raportów, mogą w swoim imieniu tak naprawdę złożyć, obie strony transakcji mogą złożyć raporty REMIT dotyczące transakcji rynku wtórnego. Jeśli chodzi o liczby, tak jak wspomniałem, w dwa tysiące czternastym roku to był, to był tak naprawdę start platformy. Pozyskaliśmy pierwszego klienta, to była, to był operator czeski Net for Gas. Oprócz tego GAZ-SYSTEM w dwóch osobach, jako operator krajowego systemu przesyłowego, jak i systemu gazociągów tranzytowych. Tak naprawdę zrealizowaliśmy w dwa tysiące piętnastym roku czterdzieści cztery aukcje, przepraszam, trzysta czterdzieści siedem aukcji, mieliśmy czterdziestu operatorów. Tak, po pięciu latach, po kolejnych pięciu latach dołączył do nas ten jeden operator. Mieliśmy już siedemdziesięciu trzech uczestników rynku i ponad sto tysięcy aukcji. W tej chwili możemy się pochwalić, że przeprowadziliśmy na naszej platformie ponad milion aukcji.
Mamy dziesięciu operatorów aktywnych, mamy również dwóch operatorów terminali L N G, którzy, którym świadczymy usługi rynku wtórnego, o tym będzie za chwilkę. I mamy ponad dwieście dwanaście podmiotów, które, który, którzy są zarejestrowani na naszej platformie. Także myślę, że te liczby mm, są fajne. To jest lista naszych operatorów i mapa. Tak jak Państwo widzicie, tak naprawdę środkowa część Europy i, i tutaj widać też naszą, naszą ekspansję w kierunku północno, północno-wschodnim, czyli, czyli państwa bałtyckie. Tak jak wspominałem, Amber Grid, Conexus to są nasze, nasze nowe, nowe kierunki. Jeśli chodzi o współpracę z operatorami terminali, rozporządzenie S O S z dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku obligowało tak naprawdę terminale, operatorów terminali L N G do, do tego, żeby wdrożyli platformę umożliwiającą przeprowadzanie transakcji rynku wtórnego między użytkownikami terminali. I my, wychodząc naprzeciw oczekiwaniom tego, tych wymogów, wdrożyliśmy taką funkcjonalność. To, że nasz, nasz terminal w Świnoujściu jest klientem naszej platformy, to było, że tak powiem, naturalne. Natomiast również terminal w Kłajpedzie korzysta, korzysta z naszych usług. Drodzy Państwo, tak naprawdę tylko przypomnienie, jeśli chodzi o, o funkcjonalności platformy. Jesteśmy zgodni, jeśli chodzi o, o wymagania z rozporządzeniem C A M. Oczywiście przyglądamy się bacznie również nowelizacji, która nas czeka, jeśli chodzi o różne rodzaje produktów, długości produktów, aukcje tych samych produktów odbywające się po kilka czy nawet kilkanaście razy w roku. Zobaczymy, jak temat się potoczy. Rozporządzenie REMIT również tutaj mamy, trzymamy rękę na pulsie i wdrażamy to, co, to, co powinniśmy wdrożyć wyma-, zgodnie z tym, zgodnie z tym rozporządzeniem. Zachęcamy do testowania, zachęcamy nowych, nowych klientów również do, do rejestracji. Dostęp do, do środowiska testowego jest dwadzieścia cztery na dobę, także serdecznie zapraszamy. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy, panie Hubercie.